Z derbami z Hutnikiem. Teraz zobaczmy Kuczak, pierwsze uderzenie warte takie odnotowanie. Jeszcze nie koniec. Było naprawdę groźnie. W końcu też pokazał się Marcin. Felix nie był w stanie się przedrzeć. Może teraz to się zmieni. Felix, jaka decyzja? Jest rzut karny. Jak będzie tym razem? 48 minuta. Gwizdek arbitra, strzał i 1-0 dla Szalika. Majewski, Kuczak. No fizyczne starcie powinno być po stronie Majewskiego, ale gdzieś pogubił się kompletnie środkowy obrońca teraz Pogoni. Marszalik. Wyłożona ta piłka, strzały i broni teraz świetnie Smug. Zdaje się, że muszą wracać tutaj pogoniści. Michał Felix. Felix zewnętrzną częścią, ależ dogranie, ależ asysta i jest 2-0 na listę strzelców. Tym razem wpisuje się Kamil Kuczak. Często też czarna robota sporo czyści. Teraz szybko zaczęli piłkarze Garbarni. Klec, uderzenie, broni Smug.